Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj zajmiemy się przeglądaniem gazetek z zabawkami. Przedstawię wam cztery gazetki, zaczniemy od auchan. Materiał nagrywam za pośrednictwem OBS-a. Nie lubię tej formy nagrywania, ale inaczej wam tego nie przedstawię, a nie będę się bawił w żadne screeny. Przejdźmy do zestawów i zaczynamy od Minecrafta. No, ceny są jakie są, ale jest do tego promocja. Może najpierw przedstawię wam tą promocję. 30 zł rabatu przy zakupie zestawów klocków Lego za minimum 150 zł. Czy to się opłaca? W sumie to nie wiem. Ja na pewno nic raczej z auchan nie zakupię. Ceny są jakie są i podejrzewam, że po tym rabacie wyjdzie podobnie jak na internecie. Ale w sumie to nie wiem, może trochę bardziej korzystnie. Lecz w tym wypadku ja nie skorzystam z oferty auchan, bo jest taka sobie. Mnie nie ciekawi, ale przypominam, jest to pierwsza gazetka. Najprawdopodobniej auchan wypuści jeszcze drugą gazetkę z zabawkami. Więc mamy Technic, City, Hidden Side, sporo Minecrafta, Duplo i jeszcze Friends, a nie ma Ninjago. Nie ma Ninjago. Może trochę w przód przejdziemy, ale wydawało mi się, że nie ma. Nie ma. Za nami auchan. Tutaj nie było zbytnio czego oglądać. Mamy Lidl. I tutaj niby hit cenowy. Ja coś w to nie wierzę. A nie, tak wam tego nie przybliżę. Mamy trzy zestawy za 35 zł. No tak sobie. Później Lego Technic za 140. Da się kupić taniej, z czego co się orientuję. Warto dodać, że te zestawy są do kupienia od 14 listopada. Kolejny Technic jest też Minecraft. Kreator. Minecraft, Harry Potter. Za 70 zł Aragoga mamy. Chyba ten zestaw kosztuje 90 zł katalogowo, nie pamiętam, więc takie dwie dyszki w dół. I to tyle z Lego w Lidlu. Czyli dosłownie dwie strony. Teraz mamy Selgrosa, a jest Selgros, jest Selgros. Myślałem, że nie ma tutaj <laughs> Selgrosa, że go nie dodałem, a jednak jest Selgros. Harry Potter nas wita na początku, ale sobie najpierw... A nie, Legos tutaj, dobra, bo ja dawno tą gazetkę przeglądałem i nie pamiętam, gdzie co się znajduje. Zaczynamy od Duplo.
Jest kreator. Ja przypomnę, że sugerujemy się cenami na dole. Tymi, z VAT. Ponieważ dużo osób myśli, że ta duża, duża czarna cena to ta właściwa, ale nie, w Selgrosie to wygląda inaczej. Z VAT-em. Z VAT-em sobie to wszystko liczymy i wychodzi wtedy to <laughs> nieco, nieco inaczej. Friends. Może wam przybliżę, żebyście widzieli ten VAT. Dobra. To później nie mogę tym ruszać. Na dół i w górę. Są też Lego Friendsy. Tutaj z Disneya. Chyba Kraina Lodu 2, tak. Widzicie, tutaj kosztuje 129, a z VAT-em prawie 160. To jest różnica 30 zł. Jest Lego City. Powiem wam taką ciekawostkę, albo przypomnę niektórym, że ten zestaw chyba był na początku tego roku. Może nie tak dokładnie na początku, ale był właśnie też w Selgrosie w tej samej cenie. Dosłownie w tej samej cenie. Tutaj Lego City, ta nowa seria, albo odświeżona inaczej mówiąc, zestaw z tym helikopterem, który ja kupiłem za 60 zł na Allegro. Dobrze, dalej mamy też City. Tutaj 220, 219, albo tak, 219, a z VAT-em to wychodzi 270 zł. Jest też ten nowy zestaw, który no, chyba będzie dostępny stacjonarnie tylko w Selgrosie, czyli kurort narciarski. I Harry Potter. Sporo osób interesuje się tą serią. Tego bardzo proszę. Mamy z Harry'ego Pottera 4 zestawy, 2 zestawy z Hidden Side. Jest też Lego Ninjago. Motorek 66 zł z VAT-em. Nawet dobra cena. Nawet dobra cena, trzeba przyznać. Jeszcze kolejny raz przypominam, patrzcie na VAT, bo dużo osób się mnie pyta, jak to z tymi cenami, bo są dwie podane. Więc patrzcie, patrzcie na VAT. Tutaj jest mechaniczny Tytan Lloyda, 232 zł. Ta cena zlewa się ze zdjęciem. Jest też Minecraft. Tutaj widać, że Selgros mocno postawił na Lego. Technik. Sporo zestawów. Ale to tradycyjnie oni zazwyczaj mają taką ofertę tego typu. Tak rozłożoną.
I został nam jeszcze Carrefour. A Carrefoura nie przeglądniemy na Blixie, a na PDF-ie. Jest Monster Truck za 50 zł oraz Lego Friends za 80 zł. Więc tutaj macie na dole ceny katalogowe podane tych dwóch zestawów. Monster Truck 80, Friends 130. Może sobie proponuję tak trochę przejść. Wybaczcie, że to się tak tnie. Mam wrażenie, że nam się zacięło. Tak. No niestety ja nie mam na to wpływu. Tak został skonstruowany ten PDF. To sobie przejdziemy do klocków. No jakość jest jaka jest. Ale jeszcze tej gazetki nie wstawili do Blixa. Przypominam, że gazetka Carrefoura dzieli się na dział chłopcy, dziewczynki. I jest Lego City. No, ceny nie powalają. To moja opinia. Tutaj macie ten pług śnieżny za 70, a w Selgrosie za 58, z czego co pamiętam. Możemy sobie nawet... A dobra, już może nie będziemy szaleć. Remiza za 199, czyli 200. Nie będziemy tak głupkowato zaokrąglać. Lego Ninjago. Podzielili to na takie dymki. Są też Star Warsy, nawet nowy zestaw. Jeden z tych najnowszych, tak? Związanych z 9. epizodem Gwiezdnych Wojen. Harry Potter, 3 zestawy. I jest Kobe. Powiem wam szczerze, że może jest jakaś promocja, w tym Carrefourze i w ogóle w innych sklepach, bo teraz jest ta cała akcja Rebuild the World, chyba tak to się nazywa, od Lego, więc może też są jakieś przeceny na te zestawy, aczkolwiek nie wiem, nie chcę skłamać, pokazuję wam, jak wyglądają mniej więcej te gazetki. I dzisiaj już w sumie przerobiliśmy wszystkie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Niedługo się pojawi kolejna część, o ile pojawią się kolejne gazetki. Trzymajcie się, cześć, a jeszcze łapeczka w górę i subskrypcja. Pa, pa!